Wydecha mi rozerwało! Ja no.
A odsunąć się czy co?
Nie, a co?
A nie wiem, pytam.
Nie wiem. A ty?
No, jedziemy do
Gdzie?
Tobiasz! O! Wydech masz nieszczelny!
O!
Wydech masz nieszczelny!
Nie słyszę, bo wydech mam nieszczelny! Weź to załóż. Trudne sprawy.
Trudne sprawy.
<laughs> To się nie mogło udać.
Co robisz?
Próbuję przetrwać to połamany. Na szczęście mam poduszkę, ale na szczęście leży ona w dole i <laughs> tak za mną spałem. <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry. Ze stacyjką jest łatwiej! Co jest, mordo?
No nie, no jest wszystko git chyba.
Co jest stało?
CDI-ka żem se zapomniał założyć. No i tak ma być. Panie Jonderze! We made it! A ta wtyczka to do rozrusznika na 230?
Nie, to jest OBD 0,5. Z 60, znaczy z 82. Wpinam i znam wszystkie błędy.
Słuchajcie, nie wiem, czy wy jesteście w stanie to uwierzyć, ale my nie. Jesteśmy na trasie <laughs> transfogaraskiej. Razem z naszymi strzałami.
Transfogarasze. Bardziej niż wy nie mogą w to uwierzyć motocykliści, którzy tu przyjeżdżają co chwilę. Jeden chłop to się tak za głowę złapał, że prawie wyleciał z zakrętu. Ale mam dla ciebie dobrą wiadomość, wiesz jaką? Mam unitrę na sprzedaż. Nie chcesz sobie kupić ze zmieniarką.
Ze zmieniarką czego?
FM-ów.
A to klasyczny rumuński turysta. Ty, mrododziweł, hajduszo boszlo.
Aj, duszo bośno.
Jak się bawisz?
Хорошо, спасибо.
Хорошо? Всё w porядku?
Все w porządku.
Twoja maszyna robota jest?
Moja maszyna robota jest, ale exhaust się urwał prawie.
A
Kacperek pewnie już jest zadowolony, bo wyjmie sobie motor znowu z paki i będzie gonił po winklach.
ty, a Kacperek już jest na górze, czy jeszcze został na dole? On się bał tu wjechać?
Nie wiem, ale wiem, że coś krzyczał i mama, mama, tata, mama i gdzie jesteście?
Jak to było?
I do domu, do domu chcę. Ty!
Przecież jego domem jest master.
Wiesz, co jest najlepsze? Że zaraz przetestuję moje opony USSR na tych winklach.
U mnie dźwigaciel, pałamał się.
Ty, a co ty?
Rozrezany. Ja nie wiem, czy to nie przez ten wąs, ona taka jest trochę nieśmiała pod tą górkę.
Ten wąs nie jedną MZ-tą trząsł.
No to chyba właśnie dlatego ona wie, co ją czeka.
Ty, jak ja wjechałem na Transfagar, to w Unitrze hymn Rumunii się włączył automatycznie.
Tylko mi się zdaje, że miałeś to przez jakieś 20 minut na światłach zostawione?
No lekko. Przesiedliśmy obiad. No i co, mordo, przejeżdżamy?
No jak skoro to jest jedyna droga do domu.
Ty, a masz snorka?
Snorkla? Ja nawet nie wiem, gdzie tu jest filtr powietrza.
<laughs> Teraz się na pewno zaleje. I co?
Najlepsze było, jak wyprzedzałem ten samochód, który musiałem wyprzedzić, bo inaczej by zgasła. I zaczęła przerywać, jak byłem w połowie tego auta. I gościu chyba się zlitował i mnie puścił.
Czyli co, na pewno nie wsiądziemy do busa nieaktualne? <laughs> Szkoda miksolu!
Platynka tak iskrzy, że iskra jest chyba tylko na platynce. Celka.
Zapytaj się, czy za jeden dostanie... Zapytaj się, czy za jedną leję dostaniemy korbowód do MZ. Zapytaj się, czy za jedną MZ dostaniemy korbowód do lei.
Rozumiem.
Korbacika.
Idę.
Ty, mam pejsy jeszcze, czy już zgubiłem?
No, rudy pejsiarz.
Jest. Cygan pejs rudy.
Ale co jest, trochę chłodno się zrobiło, nie?
Nie, nieprawda.
Nie?
Jest zawsze ciepło, nawet jest minus 10.
Ale jesteśmy i tak uratowani. Wiesz dlaczego? Mamy jeszcze trochę kawy.
Na szczęście nie mamy nic, żeby nagrzać wodę.
Znalazłem sałatkę z poniedziałku. Jest sobota. Co myślisz?
No myślę, że było chłodno.
A ja mam kebab ze środy, otworzyć? Gdzie pan jedzie?
No właśnie, to jest dobre pytanie.
Siemano!
Myślisz?
Jeszcze raz od początku, bo ja muzyczkę tutaj dodawałem do TikToka.
Ten kurde, relacje, TikToki, Boże, kiedy on wyrośnie z tego?
TikTokowiec. TikTokowiec. Nie wiem. Wiesz co, najlepsze jest to, że na TikTokach.
Jak mi przestaną płacić za to?
Sprzedałeś się, na szczęście tanio. A właściwie to za darmo.
<laughs> Wiadomo. Pal tego trupa, jedziemy.
Zdolność przeprawowa Zucha zaliczona. Jedziemy dalej, bo jeszcze jest jakieś 500 metrów do naszej melinki. Pana tego, pa co robi, pa.
Mam nowego wydecha, muszę uważać.
Stoi? Co ty robisz, człowieku?
To się samo dzieje, czy to przemyślałeś wcześniej?
Nie, to się samo dzieje.
Z tych wszystkich motocykli, które dzisiaj widziałem, a jest ich tu naprawdę sporo, gdybym miał coś wybrać, to na pewno nie wybrałbym mojej MZ-y, bo już przestaję jechać. A przecież motorki powinny jeździć. No ale z drugiej strony, zawsze można sobie strzelić remonta i jechać dalej, więc jednak wybieram moją MZ. Chłopce stawia na centralce na zboczu 45 stopni. No ja tak jednak wolę gruszki.
Ty, a co ty tam robisz?
Idę wyżej popatrzeć z góry na mastera, bo już tęsknię.
Mam złe wiadomości! Jest mgła!
Na szczęście zaraz zacznie padać. <laughs> Nie zmęczyło cię to jeszcze?
Już.
Pomóc ci?
Tak to jest, jak się jeździ ciężkimi turystykami w terenie. <laughs> Mówiłem krosy wziąć, nie. I teraz pa! Cyk. O, mam boczną stopkę, zapomniałem o niej. I to... Jak ona odpali, to będzie sukces. A jak nie odpali, to wiesz co? Pchanko! Będziemy pchać.
Chłopaki, co wy znowu robicie?
Ja ładuję baterię na emocje.
No powiedz coś, nie wstydź się.
Ty, ruszyłem se z góry, chłopiec ze stopką boczną rozłożoną, drą się na mnie coś motocykliście, aby się coś miało wydarzyć. Co za MZ, chłopie?
Wiesz, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że jest taka mgła, nic nie widzę.
Widzisz mnie? A spróbuj z ssaniem. I bez gaza. O nie, dobra.
Trudne sprawy.
Mordo, dam ci zapałki, to na pewno zapali.
Sie!
No właśnie o to chodzi w tym super żarcie. No i wąsy i PKS-y dojechały na Transfagarasan, czy na Transfagarasan.
Czy gdzieś tam wjechaliśmy na tą słynną rumuńską drogę 7C.
Cześć! Chłopaki! Poczekajcie! Jadę z wami!
Już to chyba sobie jeszcze chwilę się zdrzemnę. Ty, a tamten gość co robi?
Ej, Ander. Chyba miał dwa wyświetlenia, nie mógł w to uwierzyć. Fame go przygniótł. Drodzy Państwo, szybka instrukcja, jak nie powinno się robić filmów na TikToka.
<laughs> Całe jego życie są trudne sprawy. <laughs> Jest kurna as. No, teraz będzie gleba. Nowym motocyklem. Najlepiej wziąć i popsuć.
Tego to akurat zabieram, bo fajny jest.
Chyba na dyskotekę. Ty, mordo, ładuj se sam. Najazdu, z tego co widzę, nie masz. My musimy jechać na naszych MZ-ach do Polski.
Nara!
Odpalać i pchać. Czy nie będziemy pchać? Czy nie pomożesz? Czy odmiana jest niepotrzebna?
Odmiana pchania?
Odmiana pchania przez przypadki.
Ja pcham!
Mianownik to co? Ja pcham. Dopełniacz kogo czego? Ja pcham. <laughs> Celownik z kim, z czym? Ja pcham.
Ja pcham!
Biernik kogo co? Ja pcham.
Wołacz? Ja pcham!
O! <laughs> Nie, wołacz? O Jezu, znowu pcham!